Witam wszystkich, tu Sawimi i dzisiaj chciałbym wam coś fajnego pokazać. Wiecie, że właściwie to dokładnie prawie rok temu budowałem taką dużą maszynę w Minecraft. Najpierw nazwałem ją komputerem, ale to błędne było zdecydowanie. I niech to będzie maszyna tekstowa, literowa. No takie urządzenie. Zapraszam ogólnie do tamtego filmu, tam dokładniej wszystko omówiłem. No takie urządzenie, które zapisuje daną kombinację liter i później ją odtwarza. W uproszczeniu. No i postanowiłem sobie z 2 miesiące temu, że a czemu by nie zrobić tego w rzeczywistości? No i się udało właściwie. Tutaj ledwo się zmieści mi na kartce A3 schemat tego. Zaraz to wszystko wam pokażę. Ale jeszcze nie jest to podłączone. Składa się, że tutaj moduły mam porobione. Źle odwróciłem. Tak powinien być schemat. I właściwie to jest bardzo podobne do tego z Minecraft, tylko różnica takie, że tu wiadomo, jest jedna zmienna. Jest tylko sygnał jeden albo brak sygnału. A tutaj mamy plus, minus, no i 0 można powiedzieć. Także no, stwarza to trochę problemów, ale też możliwości pewnych. Dzięki czemu na przykład mogłem tranzystor zmienić funkcję tranzystora na właściwie komparator w Minecrafcie. Także już pokazuję, jak to tu wygląda. Też pokażę, jak działają te moduły. Jeszcze ich nie złożyłem. Tam jest, one działają ogólnie, na przykład tu mamy odczyt raz, 2 i 3 i one działają ze sobą dobrze. Sortownik też działa dobrze, tylko problem mi się tu pojawił w łączeniu tych wszystkich układów. To jest moduł, który to wszystko połączy i wysyła sygnał do ekranu. Tam coś się łączy to, co nie trzeba, albo nie łączy to, co trzeba. Ale zdecydowałem, że i tak nagram ten film. Później to dokończę też, myślę, z tego wstawię film, jeśli uda mi się to skończyć. Ale teraz nagrywam, żeby właśnie lepiej pokazać, jak to jest zbudowane. Także zaczniemy może od sortownika. Także mamy sortownik. Tutaj Dwa kable połączone do baz tranzystorów i kable sygnałowe. Tutaj, żeby nie było, pokażę, że co prawda jest tu program wgrany, ale Arduino tylko zasila płytkę, żeby nie było, że to steruje coś. Właśnie, tak naprawdę to sprawa prosta jest bardzo <laughs> skonstruować, po prostu dać ekran i napisać program na Arduino, ale no wiadomo, nie wiecie, o co mi chodziło, żeby to działało tak jak tutaj, a nie wiadomo. To tak jak tutaj bym command bloka napisał. Też można by było. Ale wracając. Tutaj też mamy sortownik. Są rzędy z komparatorami, który pierwszy się aktywuje, ten zablokuje następny. No i tak samo działa tutaj. Który tranzystor się aktywuje pierwszy, ten po prostu zablokuje kolejne. Ale jest też drugi rząd, że ten tranzystor, bo tutaj było dość spore przebicie, że ten tranzystor, który blokuje inne, świeci, znaczy przepuszcza, ale i te inne też przepuszczały trochę, także zrobiłem drugi rząd, który działa odwrotnie, że ten, który się aktywował pierwszy, jest wyłączony, a pozostałe są włączone. I to też spowoduje w dalszej kolejności pewne pozytywne efekty. Jak coś, to jest część schematu, dokładnie ta. Ten raz i drugi rząd. Zaraz to pokażę z drugiej strony, ale najpierw pokażę, jak działa. Tutaj mam diodę sprawdzającą. Także załączamy sobie pierwszą literkę. Tu jest wyjście. Jak widać, nie świeci się, albo świeci się tylko delikatnie. Jak delikatnie się świeci, bo to jest bardzo czuła dioda. Świeci się nawet od przepuszczenia przez rękę. No to oczywiście się nie świeci tutaj, bo nie jest podłączone. Nie świeci się. Ale jak właśnie podłączyłem, to dalej się świeci. Tylko leciutko, tak? A to się świeci mocno.
I tak samo trzeci. Czyli jak widać, została jedna litera wybrana, a pozostałe niewybrane. I właśnie korzyść jest z tego taka, z tego drugiego rządu, że jeśli ta nie jest wybrana, znaczy jest wybrana, a jest wyłączona, to nie przejdzie do następnego sortownika i zostaną tylko dwie litery, czyli tak jak ma być właśnie. I następny sortownik będzie już tylko pomiędzy dwoma literami wybierał. A już nie ma sensu tutaj tego podłączać, pokazywać. Pokażę Wam jeszcze z tej strony, jak to wygląda. Tutaj tranzystor z opornikiem do bazy. To są tranzystory NPN jak coś. No i dwie diody. Z nich idzie sygnał do blokowania. Dlatego diody, bo żeby nie było tam jakichś zakłóceń, bo ogólnie prototypy właśnie, myślałem, czy filmiki z prototypów też wstawię do tego odcinka, ale chyba nie. Testowałem i właśnie były tam dużo zakłóceń takich, także diody są. A u góry to działa tak, że jest cały czas aktywna baza i blokujący ją sygnał z ewentualnie wybranej pierwszej litery, idący do tej diody tutaj. No dobra, także idziemy do odczytu. I mamy nasz odczyt, opóźniacz. To już jest ciekawy układ. Jak widać tutaj. Podłączone plus, dwa plusy są. Jeden minus. Baza, znaczy ten, bramka triaka i dioda testowa. Tutaj w Minecraft wygląda to tak. I tutaj. I to jest właściwie połączenie tego modułu zbiorczego z odczytem. No tu jest jakby opóźniacz i przekazanie do sygnału tego opóźniacza, żeby włączył się ekran. A tu mamy tylko opóźniacz. Jak to działa? Tutaj mamy kondensator 4,7 mikrofarada.
I obok niego jest tranzystor. Ten tranzystor go ładuje cały czas, jak on jest podłączony do prądu. Ale podczas aktywacji układu się wyłącza, żeby właśnie ten kondensator mógł się wyładować. Bo gdyby się nie wyłączało, to wiadomo, by to działało cały czas. Później to idzie przez tranzystor, żeby znowu był dodatni sygnał, ale jednocześnie się zbyt szybko nie wyładował kondensator. Czyli kondensator zasila tak naprawdę tylko bazę tranzystora tego o. No i jest triak. Triak oczywiście miał być ten tyrystor. Miałem taki mały zestawu, ale nie mogłem w sklepie znaleźć takich małych tyrystorów, więc jest duży triak. Gdyby był tyrystor, to byłby tutaj duży kondensator, który by zasilał cały układ, ale myślę, że takie rozwiązanie jest nawet lepsze. No i ten duży triak ma, żeby podtrzymać sygnał, ma oporowy, ma ten opornik taki obciążający, żeby mógł utrzymać o niskim oporze. No i z triaka, jeśli się go aktywuje, to wyłącza tutaj, dokładnie z tego tranzystora idzie sygnał wyłączeniowy do tranzystora tutaj i to działa wszystko, dopóki ten kondensator się nie wyładuje. I zasila tutaj, to jest dioda kontrolna starszego typu, czyli mniej czuła i ona wskazuje, jak długo właściwie jest, czy to działa wszystko, czy kondensator się wyładowuje. Później to idzie do tranzystora tego, który przekazuje sygnał tutaj i tu jest kolejna dioda, ta bardziej czuła, która się włącza przy całkowitym rozładowaniu kondensatora. No i tranzystor, który blokuje tranzystor ładujący kondensator. I to powoduje, że jest impuls przez tam kilka, kilkanaście sekund. To działa, a później się wyłącza. Jest jeszcze druga część. Wiadomo, odczytów są trzy, bo to są trzy litery. No i on ma za zadanie aktywować kolejny właśnie odczyt. Tutaj mamy odczyt drugi, właściwie taki sam układ. No i odczyt trzeci, czyli układ właśnie do tego miejsca. Bo wiadomo, że przekazanie odczytu dalej nie będzie wtedy potrzebne. No i tutaj to działa tak, Że mamy tutaj taki ciekawy element, o którym się niedawno dowiedziałem i go zastosowałem. Transoptor się nazywa. Czyli to jest taki tranzystor, który reaguje, dokładnie to jest ten transoptor, który reaguje na włączenie diody. Że jakby świecenie diody zasila, diody, która jest tutaj w jego środku, zasila bazę i to powoduje, że na bazę idą oraz no, pozwala to na wykorzystanie większej ilości, na lepsze sterowanie tym. No i to działa tak, że tutaj mamy kondensator 470 mikrofaradów i on jest normalnie rozładowany. Ładuje się dopiero wtedy, kiedy włącza się właśnie ten układ, czyli odczyt. Ale nie może on popłynąć dalej, bo jest blokowany w innym miejscu sygnał, więc nie może od razu aktywować drugiego odczytu. Dopiero jak ten układ się wygaśnie, ta część, to blokowanie jest zwalniane i uwalnia się energia z tego kondensatora, która pozwala aktywować kolejny układ, odczyt. Schematycznie jest tutaj tak o, tu jest pierwszy, tu jest drugi taki sam. Zobaczcie, że wklejam, ale nie chciało mi się tego przerysowywać. No i trzeci bez tej tutaj części. Już pokazuję, jak to działa. Aktywujemy sobie nasz układ. Pali się dioda jedna, druga. Dioda rozładowanie gaśnie. Dioda, ta aktywność się dalej pali. Włącza się. Jak widzicie, sygnał ten z tego kondensatora przez transoptor przechodzi tutaj, no i aktywuje tą diodę tutaj, którą zrobiłem. No i tyle, jeśli chodzi o odczyt. Tutaj funkcję opóźniacza pełnią oczywiście repeatery. No i jeszcze mamy moduł, ale już go nie będę włączał. Zbiorczy. Tutaj mam pajęczynę kabli. Bo wiadomo, tu ma wszystko połączyć. I to działa tak, że Sygnał z pamięci. Pamięci też zaraz powiem, jako ostatniej. Przy aktywacji litery trafia do zasilania tranzystora do emitera. No i to nie jest na razie aktywne. Blokowanie bazy, czyli po prostu do bazy dołączam kabel za opornikiem, który podaje przeciwny prąd i jeśli jest ona aktywna, to kiedy prąd płynie, to ma większe natężenie niż ten właściwy płynący przez opornik i wtedy tranzystor się wyłącza. Czyli blokowanie bazy jest podłączone do sortownika i jeśli dana litera sortownika jest aktywna, to blokowanie bazy nie następuje. Jeśli jest nieaktywna, to następuje. No i baza jest podłączona do odczytu. No i mamy tutaj trzy takie rządki tranzystorów, odpowiednio trzy odczyty. Zasilania dwóch tylnych i wszystkich wyjścia są połączone ze sobą. No i w jednym tutaj rządku należącym do danego odczytu mamy właśnie trzy tranzystory, z których dwa będą zablokowane w przypadku zapisania liter. Jeden będzie zablokowany i ten, który będzie, znaczy dwa będą zablokowane, jeden będzie odblokowany. I ten, który będzie odblokowany, właśnie prześle sygnał z litery, właśnie daną literę określający do ekranu. No i później po wygaszeniu tego odczytu nastąpi kolejny odczyt i znowu dwie litery zablokowane, trzecia litera odblokowana, no i dalej idziemy. Odczytujemy literę. Trzeci, jak widać tutaj dwa tylko sortowniki zrobiłem. Działa tak, że ta ostatnia litera, która zostanie nieaktywna, zostanie trzecią literą. Więc to będzie podłączone do sortownika zasilania tranzystora. Blokowania nie ma, jest tylko odczyt. I trzeci odczyt właśnie odczyta ostatni rząd.
I tyle, jeśli chodzi o połączenie, ten ostatni moduł połączeniowy. No i jest jeszcze pamięć, to najprostszy układ. Mamy trzy triaki. No i jeśli one będą podłączone do prądu i aktywuje się bramkę, to zacznie płynąć je cały czas przez nie prąd. Pamięć, tutaj układ połączeniowy w Minecrafcie to jest, już mówiłem w odczycie, a pamięć mamy tutaj. Jest to po prostu tłok blokujący, czy jest tłok redstone'em z przyklejonym redstone'em, który idzie do, jak zostanie włączony, to do ścieżki, która go później jego samego zasila. Jeszcze tu, no tu jest trochę więcej tej pamięci. Jeszcze tu jest taki układ mały, pozwalający aktywować kolejną pamięć. Coś na wzór właśnie aktywacji kolejnego odczytu. Ale tutaj już tego nie ma, także nie będę omawiał. Jest to w tym odcinku, który nagrałem rok temu. Także to by było chyba na tyle. Jak coś, to kabelki brałem z przewodu telefonicznego sześciożyłowego. Do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało.